Na Uniwersytecie Humanistyczno-Przyrodniczym Jana Kochanowskiego w Kielcach przy ulicy Świętokrzyskiej rozpoczęły się Kieleckie Dni Przedsiębiorczości Akademickiej. To impreza skierowana do studentów i pracowników naukowych, którzy chcą wiedzieć, jak założyć własną firmę w oparciu o zdobytą na uczelni wiedzę. Przedsięwzięcie po raz trzeci organizuje Kielecki Park Technologiczny.
My od jakiegoś czasu jako park technologiczny identyfikujemy dwa bardzo ważne problemy. Po pierwsze, młodzi ludzie zbyt rzadko decydują się na samozatrudnienie i uruchomienie własnej działalności gospodarczej. Po drugie, osiemdziesiąt procent badań prowadzonych przez pracowników naukowych ma charakter podstawowy, to znaczy ich wyniki nie są aplikowalne. Ta sytuacja nie wygląda najlepiej, my ją chcemy zmienić poprzez upowszechnienie najlepszych praktyk w tym zakresie i temu ma służyć ta impreza.
Ideę Kieleckich Dni Przedsiębiorczości Akademickiej gorąco popierają władze wyższych uczelni. Uniwersytet Jana Kochanowskiego jest współorganizatorem przedsięwzięcia.
Tutaj we współpracy z Kieleckim Parkiem Technologicznym będziemy uczyć studentów, jak zakładać biznes, jak napisać plan biznesu, jak go realizować, jak dostosowywać się do potrzeb rynku, do zmieniającej się rzeczywistości. Ale oprócz tych umiejętności bardzo ważną rzeczą jest zmiana jakby mentalności, sposobu bycia.
Obok konferencji poświęconej tworzeniu warunków do rozwoju postaw przedsiębiorczych wśród środowiska akademickiego oraz paneli tematycznych, w pierwszym dniu imprezy odbyła się także giełda kooperacyjna z udziałem pięćdziesięciu firm, które chciały zaprezentować swoją ofertę i są zainteresowane rekrutacją studentów czy absolwentów oraz współpracą ze środowiskiem naukowym.
Każdy szuka jakiejś pracy dodatkowej, każdy no, chce się później realizować w swoim zawodzie, więc no myślę, że jeśli chodzi o takie dni, to są przydatne. Ja w sumie teraz znalazłam kilka ciekawych informacji, kilka ciekawych programów i kursów, więc to myślę, że mi się przyda.
Przedsięwzięcie pomoże mi w znalezieniu pracy, dlatego że odbędą się tutaj warsztaty z autoprezentacji i z kreatywności, które pomogą mi w poszukiwaniu pracy i w, potem w dalszym, kiedy już będę pracować.
Zainteresowanie wspomnianymi panelami warsztatowo-szkoleniowymi, które odbędą się jutro, przerosło oczekiwania organizatorów. Na sto dwadzieścia miejsc zgłosiło się ponad trzysta osób.
Na sześciu panelach szkoleniowych studenci będą mogli przetestować swoje pomysły na biznes. Również będą mogli podjąć decyzję, w jakim kierunku się kierunkować na rynku pracy, czy raczej powinni wybrać drogę jako karier na etacie, czy lepszym dla nich będzie prowadzenie własnego biznesu. To, co jest ciekawostką paneli szkoleniowych, to gra symulacyjna. Młodzi studenci będą mogli przeprowadzić wirtualny biznes i zobaczyć swoje szanse powodzenia tego biznesu na rynku.
Patronat honorowy nad Kieleckimi Dniami Przedsiębiorczości Akademickiej sprawują Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego oraz prezydent Kielc. Patronat medialny objęła między innymi internetowa telewizja Kielce.